Witajcie, mam na imię Tomasz i w tym filmie pokażę Wam, jak tworzyć bardzo silne hasła komputerowe, hasła internetowe, ogólnie hasła, jak możecie tworzyć mega silne i łatwe do zapamiętania. Tak łatwe do zapamiętania, że nigdy nie będziecie się zastanawiali, jakie to było hasło, tylko będziecie je po prostu pamiętali, bo jest łatwe do zapamiętania tylko dla Was, a jednocześnie jest ultra, mega, hiper, duper trudne do złamania. I od razu Wam powiem, że ten film dla Was przygotowałem dzięki temu, jakie miałem też szkolenie na temat cyberbezpieczeństwa i tworzeniu haseł. W tym filmie zobaczycie, że proste dla Was do zapamiętania hasła są bardzo trudne i są dużo lepsze niż przykładowe losowe ciągi znaków, jakieś chaotyczne, których w życiu byście nie zapamiętali i nawet sensu nie byłoby się ich uczyć. Tylko po prostu hasełko, które będziecie zawsze mieli w głowie, zawsze będziecie je pamiętać, a one będzie dużo trudniejsze niż przykładowe ciągi znaków. Na początku posłużmy się rekwizytem, potem przejdziemy do prób już takich bardziej zaawansowanych, ale żebyście zrozumieli, o co w tym wszystkim chodzi. Zobaczcie, mam tutaj zapięcie rowerowe, które jest z szyfrem na cztery różne kombinacje cyfr. I tych cyfr jest oczywiście tutaj dziesięć, czyli od zera do dziewięciu, plus oczywiście cztery bębny. To oznacza, że kombinacji na takim zapięciu rowerowym, gdzie mamy cztery bębny i dziesięć cyfr, jest tylko dziesięć tysięcy. Od zera do dziewięciu razy cztery bębny to jest dziesięć tysięcy kombinacji. Jeżeli byśmy dołożyli do tego jeszcze jeden bęben od zera do dziewięciu, to zobaczcie, że kombinacji już by było wtedy sto tysięcy. Czyli można powiedzieć, że wykładniczo rośnie ta ilość, bo zwiększa się ona zawsze dziesięciokrotnie względem dołożenia jednego bębna. Tu nie chodzi o bęben i zamknięcia rowerowe, tylko zobaczcie, że tutaj macie cyferki od zera do dziewięciu i cztery bębny tworzy Wam dziesięć tysięcy kombinacji, a zobaczcie, że na Waszych komputerach macie możliwości wytworzenia znaków w linii prostej, czyli w najprostszy sposób dziewięćdziesiąt cztery, czyli to są numery, czyli cyfry, potem znaki specjalne, znaki alfanumeryczne, a także przecież dodatkowo litery, które mogą być duże i małe. Czyli w najprostszej linii możecie stworzyć dziewięćdziesiąt cztery różne symbole. Co to oznacza? To tak jak mówiliśmy o tym bębnie, znaczy, że dziewięćdziesiąt cztery, każdy jeden bęben ma dziewięćdziesiąt wtedy cztery kombinacje. Pamiętajcie o drugiej rzeczy, zanim jeszcze przejdziemy do przykładów praktycznych, to, że hasła z reguły, no takie dobre, zalecane to jest minimum osiem znaków. No i kolejna rzecz to oczywiście poza ośmioma znakami to jest też, żeby one miały w sobie i literki, i literki duże, i literki małe, żeby miały w sobie też znak specjalny i jeszcze jakąś, miło by było mieć też cyferkę. Tylko nie twórzcie haseł w ten sposób, że Na klawiaturze będziecie wpisywali A, potem nawias, potem duże L, potem nagle jakiś tam, nie wiem, gwiazdkę czy cokolwiek, czyli jakieś tam, wiecie, losowe, chaotyczne znaki, bo dla Was to jest bardzo trudne do zapamiętania takie hasło. Po drugie, one wcale nie jest mocniejsze niż hasło proste do zapamiętania, o czym zaraz będziecie wiedzieli dlaczego. A po trzecie, jest to bez sensu, bo te chaotyczne znaki według tych szkoleń, które miałem, one są łatwiejsze do odgadnięcia przez algorytmiczny system, który będzie łamał hasła, niż logiczny ciąg znaków. Jeszcze z technicznych takich informacji kilka, to mianowicie ciągi znaków możecie w haśle wpisać z reguły nie mniej niż piętnaście znaków, czyli te komórki, gdzie możecie wpisywać hasło, z reguły to jest minimalna obsługa długości hasła to jest piętnaście znaków, a w niektórych przypadkach jest to więcej niż piętnaście, trzydzieści dwa i tak dalej. Ona może różnie rosnąć, ale z reguły serwery, jeżeli mówimy o jakimś tam internecie, mają nie mniej niż piętnaście możliwych znaków do wciągnięcia. Na tą chwilę pewnie większość z Was myśli, kurde, ośmioliterowe hasło, jak to zrobić takie długie, żeby zapamiętać? Zobaczycie, że zaczniecie po tym filmie stosować piętnasto-trzydziestodwuznakowe hasła, które będą dla Was dużo prościejsze niż na przykład hasło ośmioznakowe, ale kosmicznie trudne dla ich złamania dla czynników zewnętrznych.
No i dobra, i teraz do praktycznych haseł, czyli jak zrobić bardzo trudne, a zarazem proste dla Was hasło, ale nie do zgadnięcia, nie do przełamania. Mianowicie zobaczcie, tak jak mówiłem Wam wcześniej, na Waszym komputerze możecie w najprostszej linii zrobić sobie dziewięćdziesiąt cztery kombinacje różnych znaków z klawiatury. Czyli każdy bęben, o którym mówiłem wcześniej na przykładzie linki do zamykania roweru, tam mieliście tylko dziesięć cyfr, ale tu macie dziewięćdziesiąt cztery na każdym bębnie. Teraz następna sprawa, wymaga się z reguły na większości stron od Was co najmniej osiem znaków hasła. Dlaczego te osiem jest takie ważne? Zobaczcie, jeżeli chcecie sami sobie te wariacje sprawdzić, to pamiętajcie, wpisujcie sobie wariacje z powtórzeniami, wtedy Wam wyjdzie taki kalkulator. Zobaczcie, jak Wam kliknę, no dobra, jeszcze wcześniej pokażę Wam to, o czym mówiłem, czyli o tych kombinacjach, czyli gdy macie dziesięć różnych cyferek, czyli samych cyferek dziesięć i cztery różne kombinacje, to tak jak Wam mówiłem, to jest dziesięć tysięcy kombinacji. Jakby doszła ta kolejna literka, czyli sprawdzamy, potwierdzamy to, co ja mówiłem wcześniej, czyli już macie sto tysięcy kombinacji przy dziesięciu różnych znakach i pięciu bębnach. Cały czas tak roboczo nazywam to bębny, czyli kombinacji różnych cyfr. I teraz zobaczcie sobie, wpiszemy te dziewięćdziesiąt cztery, bo dziewięćdziesiąt cztery różne znaki możecie wpisać na swoim komputerze do haseł. No i od Was się z reguły wymaga ośmioznakowego hasła, czyli tu wpisałem osiem. I ile wychodzi wtedy kombinacji? Zobaczcie, to jest ta cyfra, tyle jest kombinacji. Idzie po prostu prędzej się wykończyć. Na razie mówimy o kombinacjach, zaraz poznacie, jak robić łatwe hasła dla Was, ale niezniszczalne dla komputera. Możecie na przykład, gdybyście wykorzystali piętnaście znaków do stworzenia sobie hasła, a piętnaście znaków zapamiętacie bardzo łatwo, zaraz się dowiecie dlaczego.
To zobaczcie, jak sobie obliczycie te dziewięćdziesiąt cztery możliwe znaki z klawiatury, jakie wpisujecie. Ich jest oczywiście więcej, ale najprostszej kombinacji to jest dziewięćdziesiąt cztery i te piętnaście znaków, czyli maksymalnie do minimalnych długości haseł, no to wtedy wychodzi Wam taka liczba. Zobaczcie, że to już jest plus, czyli tutaj już nawet musiały powstać silnie dodatkowe, z tego powodu, że już ta liczba jest nie do wymówienia, jest po prostu tak to skomplikowane. Tak wysoka tutaj zachodzi permutacja. No i teraz otworzymy sobie kolejną stronę, otworzyliśmy. Możecie sami sobie ją na swoich komputerach otworzyć. To są dowolne strony, które nazywają się Check Password albo inaczej tutaj Password Monster, czyli inaczej mówiąc, to są dowolne strony, na których wpisujecie swoje wymyślone hasła i sprawdzacie, jak te hasła są trudne do odgadnięcia. I zobaczcie, proste hasło wpiszemy sobie, jakie tamkolwiek, na przykład moje imię Tomek dwadzieścia dwa, nie? Jakbym wpisał, to hasło jest beznadziejne, nie? Widać, że by było złamane, tak jak się pojawiło też na tej stronie, w ciągu około ośmiu minut, czyli hasło jest beznadziejne. Jakbyśmy sobie wpisali Tomek i dodali do tego jedną, na przykład jeszcze jeden specjalny znak, no to zobaczcie, że dziewięć godzin wtedy się pojawiło, a jakbyśmy dodali między tutaj jeszcze jakiś myślnik, to dwadzieścia pięć lat, ale to by było totalnie głupie hasło, bo przecież wy macie poznać, jak zrobić genialne, trudne hasła, proste dla was do zapamiętania, ale nie do złamania przez maszyny. Więc na tych stronach zaraz zobaczycie, jak proste hasło wpisać. I część z was pewnie wyobraża sobie i daje takie hasła. O, coś takiego tworzy przykładowe hasła, nie? Z przykładowych ciągów znaków. Tutaj niby się pojawiło to, że one jest ok, bo jest bardzo trudne i one faktycznie jest bardzo trudne to hasło, tylko że weźcie je zapamiętajcie, a szczególnie, że ja Wam radzę na każdej stronie, jaką używacie, mieć inne hasło. Więc jakbyście tych haseł mieli dużo i tego typu chaotycznych, no to raczej by Wam ciężko było zapamiętać. Z drugiej strony byście musieli używać menadżerów haseł albo zapisywać te hasła. Bardzo dla Was niewygodne i dla, dla tych włamywaczy niewygodne i dla Was jednocześnie też niewygodne, więc po co robić sobie samemu też pod górkę? To jest oczywiście trudne hasło, bo tych znaków na tych bębnach, jak Wam wcześniej pokazywałem, jest dużo, ale jak sobie zrobicie takie hasło, jak na przykład, zobaczcie, duże J, ja i teraz w nawiasie ja lubię, zamykam nawias, a następnie wpisuję sobie, zobaczcie, moje hasło wygląda w ten sposób. Ja otwieram nawias, lubię, zamykam nawias, ToTemat, czyli nazwa z mojego kanału filmowego.
Jak wygląda trudność tego hasła dla mnie? Jest mega proste do zapamiętania, prawda? Bardzo łatwo zapamiętać. Wchodzę na swoją stronę. Oczywiście ja na swojej stronie nie używam tego hasła, ale wchodzicie na swoją jakąś tam, czy na jakąś dowolną stronę i dajecie takie hasło. Zobaczcie, że je zapamiętać jest ultra łatwo dla Was samych. Nie mówię o tym haśle, tylko o tego typu hasłach, a zobaczcie, jaką ona ma trudność. dwa tysiące lat by musiało zająć maszynie, żeby je złamać. Rozumiecie to? Nie musicie dawać haseł, nie musicie dawać haseł do swoich stron o wyglądających w ten dziwny sposób, gdzie wy będziecie mieli straszny problem, żeby po prostu zapamiętać takie hasła. One są oczywiście trudne, ale do, dla waszego zapamiętania są one beznadziejne, po prostu są beznadziejne, więc lepiej sobie napiszcie jakieś, niekoniecznie oczywiście swoim imieniem, czyli no, lubicie gruszki, to powiedzmy, o, jak wasi znajomi oczywiście nie lubią, gwiazdkę daję dlatego znowu, bo łatwiej mi dwie gwiazdki będzie pamiętać. Ja gruszki i dałem tutaj dwie gwiazdki gruszki i na końcu lubię. Ja gruszki lubię, to jest moje hasło i jakie ona ma trudność. Czy, czy wy to widzicie w tej chwili? jeden trylion lat. Jeszcze raz powtórzę. Czy wy widzicie trudność tego hasła do złamania dla maszyny? Hasło moje to nie jest dziwny ciąg znaków, bla bla bla, siedem duże, małe x, jakiś tam znak specjalny, tylko moje hasło brzmi teraz: ja gruszki lubię, z czego gruszki są po prostu wyróżnione w tym, między tymi gwiazdkami. jeden trylion lat do złamania. Myślę, że już teraz rozumiecie, że możecie tworzyć bardzo proste hasła do zapamiętania dla was samych. To jest niesamowicie proste i to mi na szkoleniu właśnie uświadomili, że po co wy ludzie robicie hasła, których sami nie będziecie pamiętać, że takie skomplikowane. Czyli pamiętajcie, hasła twórzcie sobie tak naprawdę z użyciem słów. Słów, które będą jakieś miały może wyróżnik. Oczywiście nie róbcie też tego w taki sposób oczywisty nawiasami czy gwiazdkami. Możecie na przykład każde słowo oddzielać sobie gwiazdką i wtedy to też oczywiście będzie mocne hasło. Bo zobaczcie, że teraz ja gruszki lubię, pojawiło się hasło, ale każde słowo tylko oddzieliłem sobie gwiazdeczką. I przecież maszyna nie wie, jakie będzie słowo, bo pamiętajcie, że każde słowo, potem każdy kolejny znak, no to musi ta maszyna znaleźć jego dopasowanie. To jest nie do dopasowania. Tak jak widzicie, ja gruszki lubię, oddzielone tylko gwiazdkami każde słowo, to jest sto dwanaście trylionów lat do złamania takiego hasła. I z mojej strony to tyle. Polecam Wam właśnie skorzystanie z takich stron, jak ja teraz na niej jestem. I sami sobie sprawdźcie, jakie proste hasła możecie pisać, łatwe do zapamiętania, bez jakichś tam dziwnych znaków specjalnych i mieszanin, które nikt nie będzie w stanie zapamiętać.
Naprawdę tego typu hasła są dla Was przyjemniejsze, dla Was wygodniejsze i one są totalnie, absolutnie nie do zmęczenia, tak jak zresztą sami widzicie na tej stronie. A tutaj dodamy sobie zamiast gruszki ja ToTemat lubię. I zobaczcie, jak ja ToTemat lubię, to pięćdziesiąt jeden bilionów lat zajmie maszynie złamanie takiego hasła. Czyli prędzej maszyna się rozpadnie ze starości, niż ona kiedykolwiek by złamała takie hasło. Niesamowite? Tak też mi się wydaje. Dzięki za obejrzenie tego filmu, zapraszam na następne filmy, polecam się do subskrypcji, do polubienia kanału i do komentarzy zapraszam. Trzymajcie się i dobrego dnia. Cześć!